Leci skejcik, popisuwa jak zawsze. Dawaj flarę! Flara, brawo! Halo Katowice, takie fikołki! Ja przypomnę, że to jest Red Bull Mobile Street Attack. A jeżeli chcecie być z nami, dołączyć do strefy Red Bulla, zapraszamy gorąco do tego namiotu. Jedyne co musicie zrobić, kupić starter Red Bull Mobile tylko w Play za jedyne dziewięć złotych. Dostajecie od nas Red Bulle, hot dogi, strefę chilloutu. Także zapraszamy. A zawodnikom przypominam, żebyście uważali na siebie wzajemnie, szanowali się. Jedzie Mesik. Próba tail whipa. Po raz pierwszy dzisiaj tail whip to obrót rowerem, jak nie trudno zauważyć. Zanim